Witam was, moi drodzy, z kabiny Młodziatka. Nietypowo ubrany, bo nie jadę na wykopki. Jadę na największy w Polsce jarmark staroci i osobliwości. Bo w tamtym roku tam byłem i ten film nawet cieszył się taką większą oglądalnością, więc czemu miałbym nie pojechać w tym roku i wam tego znowu nie pokazać, nie? A jestem przygotowany, bo mam już normalną kamerę, nie z telefonu, także będzie na pewno lepsza jakość. Postaram wam się też pokazać więcej, bo tam wtedy się czaiłem, tak bałem się trochę nagrywać, a naprawdę tam były no takie rzeczy, że się w głowie nie mieści. A jadę, powiem wam, po Krystiana. Krystiana znacie, bo z nim chodzę nieraz na wykopki. I jadę po Partyzanta, bo Partyzant, znany w pewnych kręgach gość, niesamowity gość, przyjechał do nas prosto z centralnej Polski i jest tutaj na Dolnym Śląsku i razem właśnie jedziemy na tą imprezę. Także tyle, nie? Po prostu nie przedłużam i spotykamy się już tam na miejscu, na jarmarku tych staroci i osobliwości w Jeleniej Górze, nie? Bo to jest w Jeleniej Górze, czego nie powiedziałem, także do zobaczenia już tam na miejscu. Na razie. Dobra, krótko mówiąc, jestem już tutaj na jarmarku i zaczynamy, nie? Jest, tego powiem wam. Jest, kurde.
Bo ja już nie mam 50.
Niestety powiem wam, że pogoda nie dopisała za bardzo. Ale patrzcie, rynek, wchodzimy cały zastawiony. Piękne porcelany.
No ile ono ma? Ze 2,20, ze 2,5 metra ma wysokości. 2,5 metra, no.
O, ale to są
Najładniejszy zegarek.
piękne.
Bagnety.
Zobacz, taką tą.
Takie buty.
Kajetan. Dzień dobry. Patrz to, Kajetan.
Zapytaj się pana, w jakiej cenie ma.
Ale którą byś chciał, bo pan ma bardzo różne.
Takie bagnety.
No, poczekaj. W jakiej cenie taka szabla na przykład ta?
1200 zł.
Taka 1200.
No, szabla.
No jest powinien.
Za 1200. Jak ktoś chce szablę, to za 1200 zł. Niestety pada deszcz. O, i zapalniczka. Chyba. Powiem wam, że tego jest tutaj masa. No, partyzant jak na partyzanta przystało już hełmy. Hełm bada. <laughs> Już hełmy bada. Hełm 300.
300, no.
Lampy.
Moje lampy kolejowe, mój konik. Ja uwielbiam lampy kolejowe. A to jeszcze interesuje mnie, bo bym, wiesz co, potrzebuję do siatka siedzenia do siebie.
Chcecie szczękę rekina? Proszę bardzo. Aczkolwiek powiem wam, że to nie jest rekin. <laughs> Chyba. A może? Ratusz w Jeleniej Górze.
No nie, no w Jeleni się urodzili.
Niestety muszą zakrywać, bo tu deszcz pada normalnie. Patrzcie, jaka kanapa. A mnie właśnie czeka wymiana. No ale chyba nie taką. Są i hełmy. O kurde. 1944. Olto. Żelazne krzyże. A kto pamięta, jakie coś kiedyś znalazłem? Strzelców jakichś górskich chyba.
3,5 stówy. Ma pan zobaczyć, co tam jest napisane. No.
Co tam napisane?
26 rok.
O, wiesz co, będę musiał...
Ale ty, ona jakaś jest zdobiona, zobacz.
Do hełmu.
Jak będą łuski do tych na tych 76,2 do łuski.
Można do ręki tą łuskę? Patrzcie, ona jest jakoś z wojny polsko-bolszewickiej.
Bolszewik.
Ktoś zrobił.
Mhm.
No, dobra.
Ale kurde stany, ja go pierdzielę.
Te klasyki, a to są 90.
Wykładka jest. No pasuje ci. <laughs> Pasuje.
Nie, te są wcześniej, tamte są 80.
Ale...
Zobaczcie, jakie stara zabawka. Ale ty, to kiedyś to robili, o, ten. Obudowa metalowa.
Ty, partyzant, ale zawsze możesz kupić książkę.
Na kablu. Ja miałem, przyznam wam się, że miałem autobus na kablu. <laughs> Ale mosiądzu. I żaba.
Krzysiu!
Ty, to dla Mańka jest. Dla Mańka.
No, king size dla każdego. <laughs>
Pamiętacie? W tamtym roku tego nagrałem też. Na miniaturce był. No. To jeszcze widziałem taką ciekawostkę. Hełm. O, ale to jest ciężkie. Malutki taki, miniaturka hełmu. Ale patrzcie na to. To jest ta maszyna grająca. Jest bębenek, jest... A na tym bębnie to jest cała melodia. Ale to jest... Ale tu było nabijania.
Pompa. Tak. Tak, pompa.
Strażacka pompa.
Afryka tu.
Pompa strażacka. Pompa strażacka. Co to za bazarek jest?
Jest i coś dla Ani Boguckiej, o. Kamienie. <clears throat> Kaszkiety.
Jeden dzień.
Kiedy znów zakwitną białe bzy, do maja tylko jeden dzień.
Kiedy te białe bzy zakwitną, ty?
Tutaj idziemy?
Patrzcie, jaki instrument. A pierdziele. No. Powiem wam, że nie wszyscy się decydują, żeby można było to nagrać. Odmawiają. Szanuję to, ale nie wiem, dlaczego to argumentują, żeby ich rzeczy nie znalazły się na internecie, no bo to przecież nie pokazuję twarzy ani nic. Ale szanuję, nie? Kto pozwala, ten to, tu nagrywam.
Erda jest 1940.
Jędra 1040.
Patrzcie, z łuski co zrobione. Flakon. Odwróć ją. O, szczelona ty. <laughs>
Jest, 41 łuska jest, zobacz.
No.
Mhm.
No. Piękna. Są i dywany latające, zobacz. No to coś dla Artura GT. Ty, ale są skrzypce dla Mańka też, zobacz.
Masz.
<laughs> No.
Zapytam, ile to kosztuje.
To jest właśnie pas z janczarami. Które to janczary w ziemi są zgubione. Popatrzcie, jaka piękna sztuka, no chyba sztuka okopowa. Łuseczka. Ale ktoś sobie trudu zadał. Naklepał się. No i moi drodzy, tak się kończy dzisiejszy ten jarmark tych staroci osobliwości w Jeleniej Górze. Trochę nas zlało, było fajnie, powiem wam. Żeby nie ta pogoda tylko, nie? Naoglądaliśmy się, każdy coś tam sobie kupił, jakąś pamiąteczkę, także naprawdę fajna impreza, duża impreza, powiem wam. I co? I tyle, nie? Z tego będzie jakiś tam krótszy, dłuższy filmik, nawet nie wiem jak, ale będzie, nie? Także pozdrawiam was, dziękuję za to, że dobrnęliście do tego momentu. No i wszystkich zapraszam na następny film. Na razie.